Zadania z procentami. Czytam pierwsze zadanie. Spodnie po obniżce ceny o 30% kosztują 126 zł. Ile kosztowały przed obniżką? Bardzo uniwersalna droga, nie najkrótsza, ale od niej zacznę, to proporcje. Zabrano 30%, to mamy teraz 70% i to stanowi 126 zł. My chcemy wiedzieć, ile było na początku. Na początku było 100% i to stanowi x złotych. Robimy tak. To razy to, czyli 70% razy x równa się po drugiej stronie równania to razy to, czyli 126 zł razy 100%. Dzielę to wszystko przez 70%, żeby było samo x. Procent z procentem. Wbijam na kalkulator i otrzymuję odpowiedź, że to jest 180 zł. Sam zrobiłbym w inny sposób, a mianowicie w taki, że jak zabiorę 30%, to mam 70%, tak jak wtedy, ale 70% to napiszę jako 0,7. 70% czego? Jakiejś początkowej kwoty, czyli x-a. I to właśnie to stanowi 126 zł. Dzielę przez 0,7. Wbijam na kalkulator i też mam 180 zł. Odpowiedź B. Zobaczmy kolejne. Cena towaru bez podatku VAT jest równa 60 zł. Towar ten wraz z podatkiem VAT w wysokości 22% kosztuje. Mamy wybrać ile? No to na początku było 100% i to stanowi 60 zł. Teraz 22% doliczono, czyli jest już 122%. To stanowi x, procent pod procentami, złotówki pod złotówkami. Znowu mamy proporcję. To razy to, czyli 100% razy x równa się to razy to, czyli 60 zł razy 122%. Dzielę przez 100%. Wbijamy to na kalkulator i się okazuje, że jest to 73 zł i 20 groszy. Zobaczmy kolejne. Pierwsza rata, która stanowi 9% ceny roweru, jest równa 189 zł. Ile kosztuje rower? Ponownie 9% stanowi 189 zeta. My chcemy wiedzieć, ile stanowi 100%, stanowi x. To razy to po jednej, to razy to po drugiej, a może już szybciej, może od razu samo x to się równa 100% razy 189.
przez 9%. Wbijamy to na kalkulator i wychodzi, że to jest 2100 zł. Odpowiedź B. Wyżej przesunę, bo już ledwie się mieści. 3,4. Czytam. Cenę pewnego towaru najpierw obniżono o 20%, później tą nową cenę podwyższono o 10%. W wyniku obu tych zmian cena towaru zmniejszyła się w stosunku do pierwszej o. Nie będę układał teraz proporcji, nie opłaca się. Zapiszę sobie tak strzałeczkami. Najpierw 20% w dół, później 10% w górę. Coś na początku kosztowało nie wiemy ile, to niech będzie, że x. Obniżono o 20%, czyli teraz stanowi 80%, czyli razy 0,8. Później tą oto cenę jeszcze podwyższono o 10%, czyli razy 1,1. Wbijamy to na kalkulator lub w pamięci. To jest 0,88 x, czyli ta nowa cena stanowi 88% starej. Precyzyjnie przeczytajmy, jakie jest pytanie. W wyniku obu tych zmian cena towaru zmniejszyła się o. Mamy powiedzieć, ile się zmniejszyła, nie ile stanowi. A więc nie wybierzemy odpowiedzi A, tylko odległość od 100%. Jest 88%, od 100% to odległość jest 12%, czyli zmniejszyło się o 12%, czyli odpowiedź C. Kolejne. Czytam. Suma liczby x i 15% tej liczby, czyli x plus 0,15x jest równe 230. Równaniem opisującym tę zależność jest, które tu pasuje? Jak na te wszystkie popatrzymy, no to oczywiście odpowiedź C. Kolejne. Jak są dwie zmiany, dwie obniżki, dwie podwyżki, czy nawet więcej niż dwie, nie opłaca się robić proporcji. Czytam to zadanie. Ceny nart obniżono o 20%. Nie wiem, ile kosztowały narty na początku. Niech będzie, że kosztowały x. Obniżono o 20%, czyli razy 0,8. Po miesiącu, nieważne po jakim czasie, po miesiącu nową cenę obniżono o kolejne 30%, czyli tą oto nową cenę jeszcze razy 0,7. No dlaczego 0,7? 100% minus 30% to jest 70%, a tak inaczej zapisuje się 70% też. To jest najwygodniejsze, bo od razu można to wbić na kalkulator. W wyniku obu obniżek cena nart zmniejszyła się o ile? To razy to, to jest 0,56x. Mamy do wyboru 56%, ale to nie, to trzeba pamiętać, że to jest odległość od 100. Jak nowa cena stanowi 56% starej ceny, to odległość od 100 wynosi 44, czyli trzeba wybrać odpowiedź A. No i ostatnie na tej stronie.
Marża równa 1,5% kwoty pożyczonego kapitału była równa 3000. 1,5% stanowi 3 koła, a my chcemy wiedzieć, ile stanowi 100%, bo tyle pożyczono całości. To co zawsze. To razy to przez to. To wynosi 200 tysięcy. Odpowiedź C. To wszystkie z tej strony. Kontynuacja zadań na nowej stronie. Długość boku kwadratu K2 jest o 10% większa od długości boku kwadratu K1. Wówczas pole kwadratu K2 jest większe od pola kwadratu K1. O ile? Musimy wybrać o ile. Narysujmy sobie te dwa kwadraty. To jest kwadrat K1, to jest kwadrat K2. Ten mniejszy to ma boki długości, niech będzie x. A ten większy ma boki o 10% dłuższe, czyli 1,1x i tutaj też 1,1x. No to pole kwadratu K2 to jest x razy x, czyli x kwadrat. A pole kwadratu K1 to jest 1,1x razy 1,1x, czyli 1,21x kwadrat. To tu jest przy x kwadrat 1,21, a tu przy x kwadrat nie jest nic napisane, czyli jest 1. To to jest tak jakby 121%, a to jest tak jakby 100%. No to pole K1 od pola K2 jest o 21% większe. Wybieramy odpowiedź C. Zobaczmy następne. Liczby A i B są dodatnie oraz 12% liczby A, czyli od razu 0,12a jest równe 15% B, czyli to się równa 0,15b. Stąd wynika, że A jest równe i mamy wybrać ile. No to wyznaczmy stąd samo A. Podzielimy przez 0,12. Wbijemy to na przykład na kalkulator i wychodzi, że A to się równa 1,25b. A do wyboru mamy to w trochę innej formie, ale stąd wynika, że A stanowi 125% B, czyli wybieramy odpowiedź B. Zobaczmy następne. Dodatnia liczba x stanowi 70% liczby y. No to już. X równa się 0,7y. Wówczas zobaczmy, co mamy do wyboru. Wszędzie mamy y równa się coś. Musimy stąd y wyznaczyć. To może po raz pierwszy wyjątkowo lepiej zapisać to nie jako 0,7 w ułamku dziesiętnym, tylko w ułamku zwykłym.
że x równa się 7 dziesiątych y i wszystko najpierw razy 10, później podzielić przez 7, a może od razu pomnożyć przez odwrotność i stąd wynika, że y równa się 10 siódmych x i takie coś mamy do wyboru w odpowiedzi C. Wybieramy odpowiedź C. Zobaczmy następne. Gdy od 17% liczby 21, od razu piszę 0,17 razy 21, odejmiemy 21% liczby 17, czyli minus 0,21 razy 17, to otrzymamy. Spojrzę na to i od razu widzę, że to jest 0. To jest 3,57. To jest tyle samo, czyli równa się 0. Wybieramy odpowiedź A. Patrzymy na następne. Jeżeli 78 jest o 50% większe od liczby C, to, i tu wszędzie mamy C do wyboru, liczba 78 jest o 50% większa od liczby C, czyli niech będzie tak, że ona stanowi 150%. W takim razie C stanowi 100%, procent pod procentami, liczba pod liczbą. I tak jak już to miało wielokrotnie miejsce w tym filmie, to razy to, C to się równa 78 razy 100% dzielone na 150% i to się równa 52. Wybieramy odpowiedź B. Jeszcze jedno. Taka wydaje się rozbudowana treść, ale czytamy. Czterech przyjaciół zarejestrowało spółkę. Wysokość udziałów poszczególnych wspólników w kapitale zakładowym spółki wyraża się stosunkiem 12, przepisuję, do 8, do 3, do 2. Jaką część kapitału zakładowego stanowi udział największego inwestora, czyli tego? Zrobimy coś takiego. 12x plus 8x plus 3x plus 2x. To wszystko równa się 25x. A ten największy ma 12 z 25. Znowu mogę robić proporcje, ale to wystarczy ten, który, to co nas interesuje, czyli to 12 przez całość przez 25 i wyrazić to w procentach. Co można zrobić? Można zrobić na przykład coś takiego. 12 podzielić na 25 to się równa tyle i to jest 0,48, czyli inaczej 48%.
Tego całego kapitału, tego całego niech będzie x-a. A to już nie jest takie ważne w teście wyboru. Wybieramy odpowiedź C. Jeszcze jedno. Julia połowę swoich oszczędności przeznaczyła na prezent dla Maćka. No dobra, czyli dla Maćka przeznaczyła 0,5 swoich oszczędności. Niech jej oszczędności to jest x. 10% tego, co jej zostało. No ejku, co za zadanie. Przeznaczyła na prezent dla Dominiki. No to jak tyle wydała na prezent dla Maćka, to jeszcze 10% z tego, co jej zostało, a została jej ta druga połowa, to jeszcze 10% z tej drugiej połowy, czyli razy 0,1, przeznaczyła na prezent dla Dominiki. Właśnie tyle. Ile procent jej zostało? Czyli tutaj wydała dla Maćka jeszcze raz 0,5, dla Dominiki 0,05, czyli razem wydała 0,55 całości, więc zostało jej, żeby dojechać do 100%, bo to jest 55%, zostało jej 45, 0,45 całości. Zostało jej 45%, czyli C. Może ktoś znajdzie coś łatwiejszego na to zadanie. To było tak na spontanie trochę, ale według mnie podejście poprawne. I 3,15 zrobimy tak. To już będzie ostatnie. Kwotę 1000 zł. Piszę tutaj 1000 zł. Ulokowano w banku na roczną lokatę w wysokości 4%. To zgodnie ze wzorem na procent składany będzie to tak. W nawiasie 1 plus 4 setne w stosunku rocznym, czyli do potęgi pierwszej, bo to przez jeden rok. Po zakończeniu lokaty od naliczonych odsetek odprowadzany jest podatek w wysokości 19%. Maksymalna kwota, jaką po upływie roku będzie można wypłacić z banku, jest równa. W tym wzorze to jest kapitał początkowy. Wzór ten widnieje w tablicach. Ta jedynka jest we wzorze po prostu. Tu jest to oprocentowanie 4%, czyli 4 setne. To wszystko przez rok, czyli do potęgi pierwszej. Jakby było przez 2 lata, to do drugiej. Nie będę się rozwodził więcej nad tym wzorem, bo jadę od tematu, a ten typ zadań nie jest zbyt popularny z punktu widzenia matury w mojej ocenie i trochę w porównaniu do innych trudny. Te 19% to zabrano tylko od odsetek. A odsetki to te 4%. Ten fragment jest odsetkami w tym wzorze. To właśnie z tego zabrano 19%. A jak zabrano 19%, To jest 0,81 razy te, czy ja się tu zmieszczę? Ledwo co. Razy te 400. Jak się przyjrzymy tym wszystkim odpowiedziom, które są do wyboru, to pasuje odpowiedź C. Chociaż wiem, że nie wyczerpałem tutaj tematu, ale na potrzeby tego zadania to, co powiedziałem, wystarczy. Wątpię, żeby było coś bardziej złożonego na maturze podstawowej z procentu składanego niż to.